Wjeżdżamy na Skywalk. Tu jest, siedzi obok mnie panika. Pani Panika, coś powiesz? Nie. Nic, nie będzie komentarza. Pogoda jest straszna, tam są chmury. Więc bezpośrednio walimy w chmury, na dzikusa. Poubierani, boleje, ale mamy nadzieję, że będzie fajnie. Do zobaczenia. Dobrze. Jesteśmy, podeszliśmy pod Skywalk. Tak to wygląda. Jesteśmy absolutnie w chmurach. Mgła jest taka, że nie spodziewamy się widoków. Dzień dobry. Już po kolejce to trochę dzielności nabrała dziewczyna. Ale myślę, że most zrobi też swoje wrażenie na nas. Wchodzimy. Tak to wygląda. Solidnie. Myślę, że tutaj kratka Wema robi absolutnie dobrą robotę. Widać ścieżki rowerowe. O, tam ktoś zasuwa. Samemu by się pojechało. Tam jest dzielny wojownik, który nie jest wcale taki dzielny. A można jeszcze próbować rozbujać ten most, żeby ta mina była jeszcze weselsza. No i wchodzimy w chmurę, jak zwykle. Nie będzie widoków, ale mostek troszeczkę się buja. Czuć pod stopami, że on cały czas pracuje. Nie wiem, czy cokolwiek słychać, może nie. Pokażę, jak to wygląda. Tak to wygląda. Tu są jakieś choinki podobno, ale nawet je średnio widać. Wieje sztorm generalnie. Cześć. Idziemy dalej. Most jest 95 metrów nad ziemią. Nie widać tego. I mleczko, absolutnie. Możemy wrócić tą samą trasą i wejść sobie na Skywalk, na którym na pewno nic nie będzie widać. Więc idziemy, no tak to wygląda. Absolutnie czujemy się, jakbyśmy byli tu sami. I nikogo z nami nie było, nie widać początku, nie widać końca. Idziemy. Jesteśmy na szczycie. Czego? Ścieżka w obłokach.
Ścieżka w obłokach.
No jest strasznie w obłokach, zobaczcie to.
Ale Ścieżka w obłokach była niżej.
To jest ścieżka w obłokach właśnie. Tak. Jesteśmy w obłoku, więc jak się nazywa, tak jest. Nie będę narzekał.
Tak, generalnie
Pogoda jest piękna, nie narzekamy.
moglibyśmy zobaczyć,
Moglibyśmy to widzieć, ale nie widzimy.
ale.
I różne inne rzeczy też. Ale może następnym razem.